Cześć kochani, z tej strony Shini, a dzisiaj będę miała w łapkach Nintendo Switch O L E D. Pierwszy raz mam to w łapkach, więc trochę się cieszę, że mogę podotykać, <laughs> bo wiem, że ciężko dostać. Wiem, że dużo znajomych moich miało problem, żeby dostać Nintendo Switch O L E D i no, mają zazdro, że mogę otworzyć. Więc co? Otwierajmy. A teraz pytanie, gdzie tutaj się to otwiera? Chyba tu. Ju, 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 ju. Mamy. Oledzik jest biały z tego co widzę. Nie wiem, czy są wersje chyba niebiesko-czerwone. Chyba są z tego co widzę. Dobra, to zaczynajmy sobie tutaj. Dobra. Ładnie sobie wyciągamy. Tutaj mamy trzy czwarte naszej zawartości. Najważniejsze. Dobra. Tutaj mamy ekranik. Jak on się różni? No przede <laughs> wszystkim tutaj jest takie, że można sobie regulować, z tego co oglądałam, to te, te y, trailery różne. A to później zobaczymy. To na razie odłożę. O, o. Chyba po prostu. <laughs> Cześć. Aha, nie gryź mnie. <laughs> Dobra, tu mamy nasze pady. One są w wersji białej. No i nie różnią się jakoś dużo od wcześniejszej wersji. Po prostu pady, nie? Dobra, to odkładamy. Tutaj nasze pierwsze kartoniki też odkładamy. I co tutaj mamy? O! I tutaj mamy, zawsze zapominam, jak to się nazywa. To jest grip? Chyba to jest grip, gdzie możemy sobie tutaj włożyć. Tutaj się nic nie różni. Powiem Wam, że ten bia- biały kolor mi się mega podoba. Jest taki uniwersalny. Nie, me- mega, mega, mega wygląda. <laughs> Dobra, teraz możemy odłożyć. A, na razie to odłożę. Uuu. Dobra, to widzę, że ze wcześniejszą wersją różni się to. Jest taki czarno-biały. Pewnie chcieli dopasować ładnie do tego modelu i do tego koloru. Dobra, to teraz przechodzimy do doka i powiem Wam, że ten dok mi się o wiele bardziej podoba niż wcześniejszy, bo jest cały biały i do pokoju <laughs> pasował mi. No, jest zgrabniutki. Taki, no mi się wydaje, że jest zgrabniejszy niż wcześniejsza wersja. Możemy tutaj zobaczyć, otwieramy. O, jedna ważna rzecz, czym to się różni tutaj. Dobra, ja muszę to otworzyć. O, o. To tak, tutaj możemy, mamy, mamy wejście LAN, co się różni od wcześniejszej wersji. No i mamy A C adapter i H D M I out, żeby sobie podłączyć na przykład do streamowania, podłączyć tam do telewizora. Jak chcemy, tak chcemy. Dobra, zamykamy. To teraz przechodzimy do składania tego. <laughs> Dobra, czyli bierzemy nasz monitorek.
Nasze padziki. O! Ja wyglądam, jakbym w ogóle nie potrafiła otwierać jakiejkolwiek rzeczy, tak mam lewe ręce do wszystkiego. A to tylko paznokcie. Dobra, to teraz musimy dobrze tutaj trafić. Dobra, tu mamy wkłady. Siup. I chyb. Siup. I siup. Dobra, i mamy tutaj już giereczkę Metroid Dread, w którą już w sumie dostałam w wersji pudełkowej. Czytałam, że naprawdę ma dobre noty i jest ciekawą grą. Więc no, na streamkach będzie próbowane, że tak powiem. Dobra, dla porównania tutaj mamy dla, dla Was wcześniejszego Switcha. Możecie sobie zobaczyć. Myślałam, że ten ekran będzie taki, o, taki o większy, ale według mnie jest ogromna różnica, przynajmniej przy używaniu, przy graniu. Nie, no jest, jest to, według mnie to jest naprawdę o wiele większa różnica. Jest duża. No, ale nie naprawdę. To ja odkładam Switcha wcześniejszego i możemy nawalać Metroid Dread. O, właśnie, bo o tym zapomniałam. Jak pamiętacie, we wcześniejszym Switchu zawsze można, zawsze mam, zawsze mam problem z otwieraniem tego. O, i sobie tutaj można właśnie, o, tak postawić i za bardzo nie ma jak regulować sobie ten układ. Nie wiem, jesteśmy w pociągu, wyciągamy sobie nasze pady, chcemy grać, no i nie da się niestety tego, wiecie, no tak układać jak chcemy, troszkę inaczej. A teraz Nintendo Switch O L E D. Tylko muszę teraz wyczaić, jak to się otwiera, ale bodajże chyba... O, takie coś. O, i tutaj można regulować. Bo powiem Wam, we wcześniejszym mnie to czasami wkurzało, że nie mogę właśnie bardziej jakimś kątem, że tam w łóżku sobie leżę, no i nie mogłam tego zrobić, tak niestety. A tu patrzcie, patrzcie, patrzcie. Mogę tak, mogę tak, nawet tak można. No jest na pewno wygodne i fajnie, że to zmienili jednak. I chlups. No i teraz możemy nawalać gierkę. Uuu. A jak się skacze? O, na B typowo. Na A chyba się strzela? Nie, na Y. Aha. Dobra, Y robię piu piu. Takie piu, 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 piu. A tutaj mamy szur. Szur. Nie wiem, jak to nazwać. A dobra, lecimy. A na A nic? A tu nic? Aha, uuu. Dobra. Hops. Hops. Ho. I co tutaj się dzieje?
Checkpoint? Chyba checkpoint. A nie, coś naładowaliśmy. A, te petardki, co wcześniej rzucaliśmy, chyba naładowaliśmy. Dobra, okej. Okej. Dobrze, to w takim razie niech będzie już takie krótkie podsumowanie i moich pierwszych wrażeń z Nintendo Switch O L E D. Na pewno pierwsze, co rzuca mi się przede wszystkim w oczy, to ekran. Jest naprawdę porównywalnie do wcześniejszego, jest o wiele większy i o wiele przyjemniej się, że tak powiem, yy, korzysta z niego. No nie, nie oszukujmy się, ale większy ekran zawsze będzie przyjemniejszy i no, będzie fajny do grania. Więc to jest na pewno bardzo na plus. Wracając do tyłu naszego Nintendo, no to jest naprawdę mega przyjemne. Można sobie tutaj wszystko ustawiać jak chcemy i co. Jeżeli chodzi o doka, to mi się mega podoba kolor biały i by pasował też w sumie do mojego pokoju. Jest zrobiony bardziej delikatnie, tak bardziej minimalistycznie. Też wracając do tego, też tutaj ma bardziej minimalistyczne przyciski. I tył też ma taki bardziej, wiecie już, minimalistyczny. No i LAN przede wszystkim też jest bardzo na plus. Jeżeli chodzi o te, to też to ładny taki dodatek, ale wiadomo, że to i to się na razie na ten moment nie zmieniło w Nintendo. No i mogę powiedzieć, że fajnie, fajnie, fajnie w łapkach siedzi i bardzo mi się podoba. Więc dziękuję bardzo Wam za taki, taki krótki pewnie filmik, ale też mogliście sobie zobaczyć trochę bardziej z bliska, jak to faktycznie wygląda. A jestem noobem w elektronice i no, Wam mówię po prostu, co ja widzę i co na razie mo- może być dla mnie zauważalne. Zobaczymy, jak będzie po jakimś, nie wiem, dłuższym korzystaniu z niego, czy cokolwiek, więc no. Więc dzięki ślicznie.